Pan Konrad Kazimierski, proboszcz Jarosław Sutuła, przewodnicząca Rady Gminy Wioletta Anuszkiewicz oraz starosta powiatu pan Krzysztof Kazimierski. Proszę o powstanie. Uroczysty dla naszej szkoły. czternastego października jest Dniem Edukacji Narodowej, który w tym roku w naszej szkole obchodzimy właśnie dziś. Również dzisiaj przyjmujemy do społeczności szkolnej uczniów klasy pierwszej, którzy złożą uroczyste ślubowanie i będą pasowani na uczniów Szkoły Podstawowej w Pogorzelu. Zapraszamy do obejrzenia przedstawienia z okazji Dnia Edukacji Narodowej.
Cierpliwością nauczani cały rok.
Oj, nie poszedł mi ten sprawdzian z polskiego. Przecież tyle się na niego uczyłem z kolegą. Pewnie pani wpisze mi dwóję. Przy dobrych wiatrach wyciągę na tróję. To już niezła jest ocena, z taką trójką wstydu nie ma. Ale co to? Co tam leży? Kolorowy zeszyt? Książka? Na brudnopis to wygląda. Chyba muszę podejść bliżej. Wezmę zeszyt, znalezisko w ręce, może znajdę właściciela i dostanę coś w podzięce. Hmm, jakiś zeszyt z frędzelkami, ozdobiony naklejkami. Zaraz kogoś tu zapytam. Czy to do was nie należy? Bo już chwilę tutaj leży. To nie wasze? Szukam dalej. Czy ktoś zgubił taki zeszyt? Co z tym znaleziskiem zrobić? Nie chce mi się pytać chodzić. Wezmę zeszyt do woźnego, tam się zgłosi ktoś po niego.
Hej, co tam chowasz za plecami? Nie chcesz podzielić się z nami?
Skądże znowu? Ja nic nie mam. Tak to sobie z nudów ziewam.
Tak? A co w rękach swoich trzymasz? Jakieś skarby tam ukrywasz?
Och, no dobrze, już wam mówię, mnie samego to nurtuje. Przed chwileczką, gdy tu stałem, tam na ziemi go ujrzałem. Jakiś zeszyt pełen wzorów, długich frędzli i kolorów. Już szukałem właściciela, ale tam wśród nich go nie ma.
Zaglądałeś też do środka? Pewnie będzie jakaś notka.
Nie, poczekaj, nie rób tego.
A dlaczego? To nic złego.
Sam już nie wiem, lecz na pewno jakąś dziwną mam obawę. Weźmy zeszyt do woźnego i zakończmy całą sprawę.
Och, no co ty, weź nie pękaj, jest tylko jakiś zeszyt. Zaniesiemy do woźnego, ale przecież się nie śpieszy.
Dajcie mi go, chcę zobaczyć. Spójrzcie, co to może znaczyć?
Dajże spokój, co ty bredzisz? Na krzesełku sobie siedzi, otwieramy. Ty przeczytaj.
Bartolix, rok trzy tysiące trzysta dziewięćdziesiąty czwarty. Pamiętnik niespełnionego nauczyciela. Czytasz na własną odpowiedzialność.
Zwykle coś jest niebezpieczne, gdy gdzieś tak jest napisane. Chyba lepiej zamknąć zeszyt, bo czytanie niewskazane.
Chwila, jak to trzy tysiące trzysta dziewięćdziesiąty czwarty rok? Przecież to prawie za tysiąc czterysta lat. No właśnie, może tu jest jakiś błąd. Pewnie powinno być dwa tysiące dwadzieścia cztery.
To jest niby pamiętnik, ale czy Bartolix to jest imię, czy jakiś pseudonim? Przecież nie ma w naszej szkole nikogo o takim imieniu. Może to pułapka albo żart.
No co wy, to nie może być niebezpieczne. Otwieram następną stronę, zobaczymy, co się stanie.
Jejku, co się właśnie stało?
Nie wiem, wam też się zakręciło w głowie? Myślałem, że zemdleję. O, schowajmy się.
A co wy tu robicie?
E, dzień dobry, chyba się trochę zgubiliśmy.
Znaleźliśmy w naszej szkole ten zeszyt, a kiedy go otworzyliśmy, świat wokół nas zawirował. Nie do końca wiemy, co się stało.
Co? Jaki zeszyt? Pokażcie mi go. A, to wszystko jasne. To pewnie jak zwykle Kalietta wrzuciła go do rury czasowej i narobiła kłopotów. A tyle razy jej powtarzałem, żeby tego nie robiła.
Rura czasowa? A co to takiego? A poza tym Kalietta, Bartolix? Co to za dziwne imiona?
Przecież normalne. Kasia, Ania, Krzysiek czy Michał, te imiona już dawno wyszły z mody.
Jak to? U nas w szkole jest pełno osób, które noszą takie imiona.
A jaką datę wpisujecie przy tematach lekcji w zeszytach?
No, w zależności jaki mamy dzień oczywiście. Dzisiaj na Rura czasowa.
Musicie się przyzwyczaić, że teraz mamy trzy tysiące trzysta dziewięćdziesiąty czwarty rok, bo przenieśliście się tu za sprawą wehikułu czasu, w którym jest trzymany przez ciebie zeszyt. Moja wnuczka Kalietta lubi bawić się w ten sposób, że wrzuca przypadkowe przedmioty do rury czasowej, czyli specjalnej machiny, która może przenosić w czasie. Gdy chcemy zobaczyć, jak wyglądało życie w średniowieczu lub co stanie się za sto lat, nie ma żadnego problemu.
Ale to musi być okropne. Nie chciałbym wiedzieć, jak będzie wyglądało moje życie w przyszłości. Wolę planować i marzyć.
Cóż, może to dlatego właśnie straciłem już cały sens życia jakieś dwieście czterdzieści lat temu.
dwieście czterdzieści lat temu? To, weź, to ile tak właściwie ma pan lat, kiedy można by zapytać?
W miesiącu Kasoj wybije mi równe sześćset pięćdziesiąt.
Jak to możliwe?
Oj, uwierzcie mi, że od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zmieniło się naprawdę sporo. Meteorolodzy odkryli, że rok powinien mieć jednak trzynaście miesięcy i dodali miesiąc Kasoj. A lekarze wynaleźli syrop, który daje nieśmiertelność.
Powinienem wciąż wyglądać jak nastolatek, ale ciągłe zmartwienia doprowadziły mnie do wyglądu starca.
Niesamowite!
Niby tak, ale czy to sprawiło, że ludzie są szczęśliwi? Wręcz przeciwnie. Jakieś dwieście czterdzieści lat temu wszystko zaczęło się chylić ku złemu. Nowe prawo weszło w życie, chyba mi nie uwierzycie. Dzieci do szkoły już chodzić nie muszą, nawet rodzice ich do tego nie zmuszą. Tylu nauczycieli pracę straciło i do zawodu już nigdy nie wróciło. Też do tego grona należałem. Co dzień z pasją i radością młodzież nauczałem. Już od dawna robić tego nie mogę, bo zamknęli moją szkołę. Dzieci, wnuki zbuntowane, bez nauki wychowane. Nawet nie wiedzą, ile to dwa plus dziesięć, ani jakie grzyby rosną w lesie. O Newtonie nigdy nie słyszeli, ulubionego przedmiotu nigdy nie mieli. Jak ich przekonać do tego, że nauka to przecież nic złego? Moim marzeniem od zawsze było, by swoją wiedzę przekazywać i przed młodszym pokoleniem tajemnice świata odkrywać. Zabrali mi moją pasję największą, bo młodzież ma rozrywkę lepszą. Nie chcieli już wcale chodzić do szkoły, bo wybrali swoje smartfony. Nie cenili nauczycieli, autorytetów w internecie szukać woleli. Teraz przyjdzie suma zapłacić, może kiedyś się dowiedzą, ile musieli stracić.
Ojej, naprawdę. Jak światło morskiej latarki prowadzi marynarzy, tak jedna wasza cenna rada do portu wiedzy drogę wskaże. Jak żeglarz każdy uczeń bywa, wytrwałość jego sterem i tylko z waszym wielkim wsparciem zdobędzie to, co jego celem.
Za wasze dobre serca przyjmijcie dziś od nas tych kilka nut w podzięce. Płyniemy razem przez nieznane, a drogę nam wskażecie, choć czasem łatwo zbłądzić można, wy jednak zawsze pomożecie. Dziękujemy za troskę, cierpliwość, za wasze dobre serca. Przyjmijcie dziś od nas tych kilka nut w podzięce. Dziękujemy za wasz trud, odwdzięczyć się dziś chcemy. Za troskę, cierpliwość, za wasze dobre serca. Przyjmijcie dziś od nas tych kilka nut w podzięce.
Panie Bartolix, obiecujemy zawsze szanować i doceniać naszych nauczycieli, dostrzegać ich trud i zaangażowanie. Po historii, której nam opowiedziałeś, jeszcze bardziej doceniamy to, że możemy chodzić do szkoły.
Świetnie, lekcje na dziś odrobione. Teraz wracajcie do swojej szkoły i jeszcze dziś złóżcie serdeczne życzenia nauczycielom z waszej szkoły. W końcu dziś obchodzimy ich święto.
To świetny pomysł, tylko jak stąd wrócić?
Jak bardzo was cenimy, za figle i wybryki ze skruchą przeprosimy.
Uczcimy wasze święto, to Dzień Nauczyciela. My wszystkich szanujemy, to się nigdy nie zmienia. Możemy na was liczyć, bo zawsze pomożecie. Jesteście dla nas wzorem, wy chyba wszystko wiecie.
Tu każdy nauczyciel, wspaniały, wyjątkowy, by iść na tle z pasją, codziennie jest gotowy.
Życzymy Wam uśmiechu, codziennej wytrwałości i chyba najważniejsze, dużej cierpliwości.
Kochajcie naszą szkołę, spełniajcie swe marzenia, moc życzeń niechaj płynie do każdego nauczyciela.
Ja króciusieńko, szanowni nauczyciele, pracownicy szkoły, drodzy uczniowie, szanowni goście. Z okazji Dnia Edukacji Narodowej Mam zaszczyt stanąć przed Wami, aby wspólnie uhonorować tych, którzy na co dzień kształtują przyszłość naszych dzieci. Nauczyciele nie tylko przekazują wiedzę, ale również są mentorami, przyjaciółmi i przewodnikami, co widzieliśmy w dzisiejszym przedstawieniu. Wasza pasja, poświęcenie i oddanie są nieocenione. Dzięki Wam nasi uczniowie nie tylko zdobywają nowe umiejętności, ale również uczą się, jak być dobrymi ludźmi. Inspirujecie ich do odkrywania świata, rozwijania swoich talentów i wierzenia w siebie. Chciałabym również podziękować za Waszą cierpliwość i zrozumienie, które są niezbędne w trudnych chwilach. Wasza praca często wiąże się z ogromnym wysiłkiem, a efekty są widoczne nie tylko w wynikach nauczania, ale przede wszystkim w radości, którą uczniowie czerpią z odkrywania nowych rzeczy. Życzę Wam, aby każdy dzień w szkole przynosił Wam satysfakcję i radość, a także abyście zawsze czuli, jak wielką wartość niesie praca, Wasza praca. Dziękuję za to.
My bardzo serdecznie dziękujemy za zaproszenie na dzisiejszą uroczystość. Ja tylko jeszcze usprawiedliwię, bo jeszcze jest jedna osoba, która nie dostała nagrody, ale dostała nagrodę. Pani dyrektor też otrzymała nagrodę burmistrza Gołdapi. Wielkie brawa dla nauczycieli. Bo to, bo to dzięki Wam jest to, co jest najważniejsze w tym dniu i codziennie. Uśmiech na twarzach tej młodzieży. Wielkie brawa.
Rodzinę. Wiecie, że w rodzinie każdy obok praw ma także obowiązki, które powinien solidnie wypełnić. Naszym wspólnym obowiązkiem jest przede wszystkim pilna nauka. Do niej wdrożą Was nauczyciele i rodzice. My, starsi koledzy, podamy Wam pomocną dłoń. Możecie zawsze zwracać się do nas ze wszystkimi trudnymi sprawami. Pomożemy Wam znaleźć zagubiony worek, przeprowadzimy przez jezdnię. Pamiętajcie, że jesteśmy Waszymi starszymi siostrami i braćmi, którzy służyć Wam będą pomocą, gdy szkolne życie okaże się trudne. W imieniu samorządu uczniowskiego życzymy Wam szóstek i wzorowego zachowania na pierwszym szkolnym świadectwie. Zapraszamy na część artystyczną w wykonaniu uczniów klasy pierwszej i starszych kolegów i koleżanek.
To mamy z wielką dumą i radością na szkolną ścieżkę wkraczamy. Mamy książki i zeszyty, kredki, farby, temperówki. No i najważniejsze jeszcze długopisy i ołówki. Już nauka nie tak łatwa, jednak mamy chęci dużo, więc czytanki lub wierszyki wcale nas nie zmuszą.
Ołówkiem na naszym ramieniu dziś będziemy pasowani, bo nasza pani uśmiechnięta, bo stajemy się uczniami.
Wiele już dni jesteśmy w szkole i czas ten minął szybko nadzwyczaj. Wiemy już, kiedy rozmawiać wolno, a kiedy w klasie musi być cisza.
Wystarczy fajne jest spojrzenie i się tylko w klasie słuchać, kojarzyć, rozumieć, pytać, co nasze myśli.
Złote słonko nas zbudziło i świecąc wesoło przestanęło, zajaśniało dziś nam nad wkoło. Rzuca słonko nam do klasy tysiąc swych promieni, nasze serca się radują, a policzki rumienią. Już od dawna swoje buty sznurujemy sami. Pożegnaliśmy przedszkole, jesteśmy uczniami.
Przyrodę, świata urodę, melodie i nutki, radości i smutki, szukamy, aż każde poznamy. Posłuchajcie wszyscy goście, my pierwszaki tak radośnie. Dziś tańczymy i śpiewamy oraz wszystkim przyrzekamy być uczniami prymusami. Szkoła, szkoła, nasza szkoła, choć niewielka, lecz wesoła, choć nauki będzie sporo, wszystko do nas się uśmiecha, pierwsza klasa tak to my.
Ślubuję uroczyście wypełnić sumiennie obowiązki ucznia, uczyć się pilnie, być dobrym kolegą, dbać o dobre imię swojej klasy i szkoły, dawać powody do dumy swoim nauczycielom i rodzicom, swoim zachowaniem i nauką sprawiać im radość. Ślubuję być dobrym Polakiem i godnie służyć ojczyźnie.
Ślubujemy.
Po ślubowaniu.
Drogie pierwszaki, dziś jest dla Was wyjątkowy dzień. Z radością witam Was w gronie uczniów naszej szkoły. Pasowanie na ucznia to moment, który zapamiętacie na całe życie. Od teraz czeka Was wiele przygód, nowych przyjaźni i ciekawych wyzwań. Pamiętajcie, że szkoła to miejsce, gdzie możecie rozwijać swoje pasje, zdobywać wiedzę i odkrywać świat. Nie bójcie się pytać i prosić o pomoc, bo wszyscy tutaj jesteśmy po to, aby Was wspierać. Zachęcam Was do bycia odważnymi, ciekawymi i zawsze gotowymi do nauki. Przed Wami wiele wspaniałych chwil, korzystajcie z nich w pełni. Gratuluję Wam i życzę Wam samych sukcesów w naszej szkole. Brawo!
A teraz oddaję głos rodzicom.
Tego ważnego kroku w waszym życiu. To początek niezwykłej podróży pełnej wiedzy, nowych przyjaźni oraz niezapomnianych chwil. Wierzymy, że szkoła stanie się dla was miejscem, gdzie z ciekawością będziecie odkrywać świat, rozwijać swoje talenty i zdobywać umiejętności, które będą wam towarzyszyć przez całe życie. Życzymy, życzymy wam wielu sukcesów, radości z nauki, a także odwagi do zadawania pytań i szukania odpowiedzi. Pamiętajcie, że macie wokół siebie wspaniałych nauczycieli i rodziców, którzy zawsze chętnie was wspierają. Niech każdy dzień w szkole przyniesie wam nowe odkrycia, wyzwania, które będą was motywować do działania. Życzymy wam radosnego roku szkolnego, pełnego sukcesów, nowych znajomości i pięknych wspomnień.
W imieniu rodziców i dzieci pragniemy złożyć życzenia dyrekcji, nauczycielom oraz wszystkim pracownikom szkoły z okazji Dnia Edukacji Narodowej, jak i również podziękować za realizację trudnego i ważnego zadania, jakim jest kształtowanie naszych dzieci. Szczególnie dziękujemy za wytrwałość i cierpliwość. Życzymy pracy pomyślności zarówno w pracy, jak i w życiu osobistym.